A, no szybciej. <laughs> Haku, haku. Jeszcze jedna rzecz. Gdzie to jest? Tu jest, okej. No i zhakowaliśmy. Jest spoko. Aha, to też musimy zhakować. Aha, tu mamy automatyczne hakowanie. Dobra. Siema laska. Znaczy laska to ty nie jesteś, ale kiedyś mo- nie, nie byłaś, jesteś brzydka. Mm, co by tu... Dobra. Piła. Vending forms, vending rooms. Aha, rooms tu piszę, dobra. E, vending rooms. Dobra, wiecie co, zasejwuję grę. Boże, save trwa. Dobra, zobaczmy. trzysta dwadzieścia, dobra, to jeszcze troszkę pogramy. Hmm. Co tu pisze Adam? Denies us any excuse for not being beautiful. No bo jesteście brzydcy, no.
What can, what can I do with this one, Aphrodite? She won't stay still! I want to make them beautiful, but they always turn out wrong. That one, too fat. This one, too tall. This one, too symmetrical. And now, what's this goddess?
Siema.
An intruder. He's ugly. Ugly! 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 Look at you! Hideous! Look in the mirror! Look in the mirror! Uh, not my patient!
No nie jestem twoim pacjentem i nie zamierzam być. O, giń. Dobra, gdzieś tu była broń jego.
You all right? It was time somebody took care of that sick bastard. Make sure you get the key off Steinman and head back to emergency access. I'm working my way to the backside of Port Edgar myself.
Jak zwykle. Hakowanie.
Potrzeba mi jeszcze... O, tego właśnie. Dobra. Chris, super, skakowaliśmy. Machine gun. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Nic, nic, nic. O, zwłoki, które się... Not one she wanted. Okej. Jakiś zdezelowany ten. Dobra. Turururu. Hmm, powiedzmy, że przejrzeliśmy wszystko. Idziemy dalej. Machine gun właśnie przeładuję sobie.
Go and run! That's all your...
Hm.
You can say that to my face, you slimy bastard! Oh! Oh!
Fajna muza jak na atak kilku lasek.
Approaching a little sister is a criminal offense.
Turururu.
Do not approach
Little sister is a criminal. Oj.
the sisters.
Little sister is a criminal. Kill her.
Sounds like another tunnel collapse. Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
Ała.
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
It's just you and me and all of the tasty Adam I can drink.
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
Easy now, Doctor. He's just looking for a wee bit of Adam. Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, it ain't.
Hmm.
Doctor Tenenbaum saw to that.
Bitte do not hurt her. Have you no heart?
Aye, that's a pretty sermon coming from the ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, boyo. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's little Frankensteins?
Here!
<laughs>
There is another way. Use this. Free them from their torment. I will make it to be worth your while. Somehow.
Okej. Ej, czemu nie mogę zasejwować?
Ja bym chciał zasejwować. Kurde. <laughs> No cóż. Myślałem, że zasejwuję i zrobię, że tak powiem, wybór dla niektórych. Ale widzę, że nie mogę. Mogę albo ratować te dziewczynki. Tak, choose to rescue or harvest her. If you harvest the her, you may get, to znaczy you get maximum Adam. But she will not survive. Ale jeśli ją uratuję, dostanę mniej Adamu, ale to mi się przyda. Jeśli dobrze pamiętam, wyglądało to w ten sposób, że jeśli ją uratuję, to dostaję, znaczy dostaję dużo mniej tego, ale ostatecznie one, one mi pomagają. A jeśli ich nie pomogę, dużo więcej Adamu dostanę i wtedy dużo łatwiej mi się gra. Hmm. To jest sprawa do przemyślenia. Super. <laughs> Myślałem, że będę musiał coś z tym zrobić, ale da się zasejwować już grę. Zasejwuję idealnie przed wyborem. Muszę wybrać pomiędzy Harvest a Rescue. To pytanie zostawiam, że tak powiem, wam. I pierw, no zobaczymy, pierwsza osoba, jeśli w ogóle ktokolwiek odpowie, tak aż do momentu, gdy zagram. A tak ogólnie zobaczymy, jeśli więcej od-, osób odpowie, no to w komentarzach do tego filmiku, to wtedy yy, z-, w-, wezmę średnią i kto, na co było więcej głosów, zobaczymy. Także na chwilę obecną zakończymy. Idealnie. Tutaj mamy małą dziewczynkę, którą mamy albo uratować, albo zabić. I to, co się stanie, zostawiam wam. I na chwilę obecną mam nadzieję, że podobał wam się mój bonus, że tak powiem, taki dodatkowa gierka, którą będę przechodzić. Znaczy, no dokładniej to dwie gierki, a później trzy, jak wyjdzie już trzecia część, bo już jest tworzona, która mi się bardzo podoba. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. No to w takim razie czekam na wasze komentarze i na razie do kiedyś tam. <laughs> Pa, pa.